Siemanko, dzisiejsza aktualizacja będzie trochę nietypowa, bo zwykle w czwartki skupiam się ogólnie na altcoinach, ale tym razem będzie to raczej Dogecoin i zaraz wyjaśnię dlaczego. W tym momencie Bitcoin kosztuje 73 200, Ethereum niecałe 4000, natomiast Dogecoin wrócił do poziomów 18,5 centa. No i generalnie jakby nie chciał już spadać, ale nie dzieje się to bez przyczyny. Halving mamy za 37 dni, ale tak jak już sobie ustaliliśmy, generalnie punktem zapalnym do wzrostu w tym cyklu było co innego, czyli ETF-y. Halving może być takim wiaderkiem benzyny dolanym do ogniska. Jeżeli spojrzymy sobie na krzywą w czasie i w cenie na Bitcoinie, no to widzimy, że jest jeszcze przestrzeń na wzrosty, co najmniej do tej zielonej krzywej w czasie i w cenie. Oznacza to, że jeżeli Bitcoin będzie cisnął mocno w górę, no to alty będą za nim po prostu podążały. Tu mam analizę z lutego 2021 roku. Jest to, słuchajcie, Dogecoin. I na tej analizie zaznaczyłem zieloną świecę Elona Muska i tak zacząłem się przyglądać opisowi. Generalnie jak zobaczycie, ile wtedy kosztował Dogecoin, 0,00000 nic, to pokazuje to, jak szalony jest właśnie rynek kryptowalut i jak mocna jest ta faza manii, jeżeli już ona się faktycznie pojawi. Jak możecie sprawdzić opis, no to generalnie troszeczkę zacytowałem tutaj Elona Muska, który stwierdził, że Dogecoin właśnie jest kryptowalutą ludzi, więc od tamtego momentu pojawiły nam się globalne wzrosty, no bo wiecie, generalnie można Elona lubić, nie lubić, można elektryki lubić albo nie lubić, ale faktem jest, że dużo osób po prostu za nim podąża, a ja mam zamiar z tego skorzystać. No i a propos korzystania z tej sytuacji, to jeżeli czytam, że Elon Musk na jednej z konferencji mówi, że Tesla umożliwi płatności w Doge i potem cytuję sam siebie właściwie Dogecoin to the moon, to według mnie może nam się pojawić dokładnie to, co pojawiło się w 2021 roku, co widzieliście na jednej z moich analiz. A tu macie artykuł, w którym właśnie jest rozpisane wszystko to, co mówił Elon Musk. Artykuł jest z 14 marca 2024 roku, więc jakby nie było, jest to świeżynka. Możemy tu przeczytać m.in., że na ostatniej konferencji prasowej Elon Musk potwierdził, że Tesla wkrótce umożliwi płatności Dogecoinem. No i wyjaśnił, że Dogecoin wkrótce stanie się jedną z oficjalnych metod płatności za zakup Tesli. Więc skoro nam ma się pojawić X-Payment na Xie, to może to będzie jakoś skorelowane, aczkolwiek nie sądzę, żebyśmy mogli w najbliższym czasie kupić Teslę za Dogecoiny w Europie. Myślę, że najpierw będą to testować na Stanach Zjednoczonych. A link do tego artykułu wrzucę Wam poniżej w opisie tego nagrania i zapraszam Was też na dominikfelczak.pl, gdzie możecie dołączyć do Discorda. Jeżeli tylko zostawicie swojego maila, to otrzymacie link i będziecie mogli dołączyć do naszej społeczności. Obecnie sytuacja przypomina do złudzenia to, co się działo w 2021 roku, czyli mieliśmy pęknięcie bańki, cena próbowała wyjść, potem jeszcze raz próbowała wyjść, a jeżeli sprawdzimy obecny wykres, no to pęknięcie bańki, cena próbowała wyjść z dna bessy i ponownie próbuje wyjść z dna bessy. Jeżeli spojrzymy sobie właśnie na tego naszego bitka i pory roku, które troszeczkę poprawiłem, no to faktycznie ta przestrzeń na wzrosty jeszcze jest, no ale gdybyśmy zaczęli cisnąć bardzo mocno i dojechali powiedzmy do tych 110 czy 100 tysięcy w bardzo krótkim czasie, to moim zdaniem to już może być w pewnym sensie pęknięcie balonika. Natomiast jeżeli te wzrosty rozłożą nam się na przykład do września 2025, no to wtedy możliwe będzie nawet 200 tysięcy na Bitcoinie według tego modelu. Wrzucę jeszcze tutaj RNDR, bo bardzo ładnie nam ciśnie zgodnie z analizą, już zrobił ponad 175%. Pyth zgodnie z analizą zrobił już nam 60 kilka procent. AGIX zgodnie z analizą też bardzo mocno wzrósł i zrobił tutaj niemal 100%. Natomiast liderem jest tutaj Pepe, bardzo mocno nam ciśnie, no i zrobiła już 1000% od momentu wejścia, także ja się bardzo, bardzo cieszę. No ale nie samym Pepe człowiek żyje, nie samymi altami człowiek żyje. Generalnie twierdzę, że jesteśmy bardzo blisko tego momentu, gdzie pojawi nam się ten prawdziwy alt season. Dlatego zapraszam Was teraz na moją giełdę i na Waszych oczach zrobię zakupy Dogecoina, żeby nie było, że tylko gada, bo też kupuję. A teraz zapraszam Was na mój pulpit i kupimy sobie trochę Doge. Jesteśmy już u mnie na pulpicie. Mamy tutaj giełdę MEXC tym razem, MEXC. No i widzicie, że mam tutaj już częściowo zrobione zakupy, jeżeli chodzi o Doge. Mam jeszcze jakieś tam resztki Bitcoina i mam też USDT. No i w tym momencie przejdziemy sobie po prostu na zakupy spot. Wchodzimy sobie na Doge USDT, Doge, klikamy. No i mamy, co się ostatnio wydarzyło. Obecnie cena to 0,18,6. Pamiętacie, jak ja mówiłem o tym, że 0,18,5 gdzieś tam postanowiłem, że sprzedam 19, 20 jeszcze miałem zlecenia. No potem spadło, więc postanowiłem trochę tego Doge odkupić, ale też dużą pozycję wyciągnąłem po prostu z rynku, dlatego że chcę to troszeczkę też zreinwestować na coś innego niż kryptowaluty. Natomiast w tym momencie klikam sobie tutaj market, no i biorę zrób zakupy za resztę tych USDT, które w tym momencie mam na giełdzie. Jeżeli kupię Buy Doge, to otrzymam pieseły kupione. Zlecenie jest już z sukcesem. Możemy teraz przelogować się z powrotem na mój portfel spot. No i zobaczymy, ile w tym momencie mam piesełów. Także 39 tysięcy Doge w tym momencie wylądowało na jednej z moich giełd. Czyli w tym momencie będzie to jakieś niemal 30 tysięcy złotych. Zacząłem się zastanawiać, czy Elon nie sfinansuje mi zakupu Tesli. No i tak sobie patrzę, że taka bieda wersja kosztuje 205 tysięcy. Natomiast jeżeli faktycznie coś bym chciał wybrać i ten model, który gdzieś tam jest bardziej bliżej mnie, czyli <laughs> Tesla z hakiem i z większym zasięgiem, no to już jest 255 tysięcy. Ale słuchajcie, żeby nie było, generalnie trochę robię to też dla beki, Ale jak fartem wyjdzie, że Elon zasponsoruje mi Teslę, to będzie dopiero niezła beka. A jak wiecie, Pepik zasponsorował mi już tego MacBooka Pro, na którym właśnie pracuję. No dobra, wracając do naszej analizy Dogecoina. No wiemy, co się wydarzyło cykl temu z Dogecoinem, dwa cykle temu z Dogecoinem, więc generalnie istnieje duże prawdopodobieństwo, że znowu nas zaskoczy ogromnymi wzrostami. Dlatego, jeżeli oddalimy sobie troszeczkę ten nasz wykres, to zobaczycie tutaj pewne oznaczenia. Pierwszy take profit już został osiągnięty, bo od niego miało być odreagowanie i było odreagowanie około 40%, więc tutaj w tej naszej mikroskali już to, co miało się odbyć, już się wydarzyło. Natomiast kolejny take profit jest to poziom ATH. Do tego poziomu ATH mamy dość dużą przestrzeń, jest to około 300% wzrostu. Natomiast jest tu kilka innych poziomów, które możecie w tym momencie zobaczyć. Ten akurat wyrzucimy. Mamy tutaj czarny poziom, jeden i drugi. Generalnie zakładam, że jeżeli by faktycznie ta hosanna nam się rozpędziła, to możemy dojechać do okolic poziomu 261, tak jak to robił Bitcoin w przeszłości. On wiele razy właśnie ten poziom atakował. Natomiast jeżeli mam dojechać do poziomu bieda Tesli, to mamy tutaj $1,29, a żeby była Tesla z większym zasięgiem, no to Dogecoin musiałby dojechać tutaj do $1,58. Różnica generalnie nie jest duża, jeżeli się spojrzy z tej perspektywy, a tak naprawdę jest tutaj sporo, bo to jest wzrost o 585% albo 743% od momentu, w którym jesteśmy teraz. I teraz, żeby nie było, to nie są wszystkie moje Dogecoiny. Mam jeszcze inną paczkę, którą zbierałem przez całe dno bessy, dlatego postanowiłem, że tamto, co mam, będę sobie odcinał kupony w troszeczkę inny sposób. Natomiast to, co dzisiaj widzieliście, te zakupy, które dzisiaj widzieliście, będę starał się trzymać właśnie do tych poziomów. Zobaczymy, co fajnego z tego wyjdzie. Gdybym to wszystko wrzucił wcześniej w Pepe, to już byłoby po sprawie. <laughs> Może by starczyło nawet na Cybertrucka.